Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj obiecany cook vlog. Będziemy robić domową pizzę. Jeżeli macie ochotę, to zapraszam. Zaczynamy. Ja dzisiaj pokażę Wam krok po kroku, jak taką pizzę przygotować i razem zrobimy sobie ciasto. Natomiast jeżeli Wy nie macie cierpliwości, ochoty, to takie ciasto możecie też kupić. Możecie kupić zamrożone w supermarketach, możecie kupić takie w rolce i nie mieć wyrzutów sumienia, ponieważ od razu Wam mówię, wszystkie przepisy, które prezentuję na moim kanale, są proste i nie wymagające cierpliwości. Tutaj niestety musicie uzbroić się w cierpliwość, bo trzeba czekać, zrobić rozczyn, czekać, aż to ciasto urośnie i tak dalej, i tak dalej. Także niestety, ale z tym ciastem trochę roboty jest. Można oczywiście zrobić więcej, odłożyć sobie, zamrozić i mieć na lepsze czasy. Natomiast można też je z powodzeniem kupić. Dzisiaj pizzę będziemy przygotować w moim nowym piecu do pizzy i chciałam go użyć pierwszy raz razem z Wami, żeby to był taki test na żywo, bo sama też nie wiem, jak ta pizza wyjdzie nam. Ja zawsze chciałam mieć taki piec do pizzy i mam wrażenie, że on nie musi być tylko i wyłącznie do pizzy. Można w nim zrobić naleśniki, jakąś focaccię, jakieś nawet tortille i tak dalej. Jeżeli będziecie mieli ochotę zobaczyć więcej przepisów, to dajcie koniecznie znać. Dla tych, którzy nie widzieli mojego ostatniego unboxingu, pokażę Wam jeszcze raz ten piec z bliska. Muszę powiedzieć, że wygląda on naprawdę bardzo ładnie. Ma dwa elementy grzejne, regulację temperatury i czasu. Właśnie ma taki timer. O, tutaj możecie zobaczyć. Lampkę gotowości do pracy. To jest kamień i średnica tego kamienia jest 32 cm, czyli można powiedzieć taka standardowa pizza. Oczywiście możecie zrobić mniejszą, jak macie ochotę. W zestawie są dwie stalowe łapki, które zaraz Wam pokażę, nie nagrzewające się uchwyty. Jest co testować. Może tak, będziemy próbować i się przekonamy. Teraz wrzucę Wam przebitkę, jak to ciasto przygotowywałam, no bo niestety jest to proces, tak jak mówię. Ono jest już tutaj praktycznie gotowe. Potrzebujemy mniej więcej 150 ml ciepłej wody. Ja na razie mam gorącą, ale to za chwilę mi ostygnie. No gdzieś tak z 250 gram mąki. Ja dodam dzisiaj zwykłej takiej pszennej, łyżeczka soli, łyżeczka oliwy lub jakiegoś dobrego oleju ryżowego w tym przypadku. Pół łyżeczki cukru, tak mniej więcej, paczkę drożdży instant, no chyba że macie zwykłe, no bo to już zależy od Was. Ja nie mam zwykłych, mam tylko instant, więc wlewam tą ciepłą wodę, bo będę musiała przygotować na razie taki rozczyn drożdży, ciepłej wody, mąki oraz cukru i to trzeba będzie odstawić na 10 minut. Ta woda nie może być wrzątkiem, ale powinna być ciepła, tak żeby właśnie te drożdże miały idealny klimat do tego, aby wyrosnąć. Te drożdże instant będą się trochę pienić, także się na to przygotujcie. Może się to pienić, ale to nic złego się nie dzieje. Paczka ma 8 gram, no to tak z 7, coś takiego mieszamy i dodajemy do tego pół łyżki cukru.
Mam taką zarychą tą cukiernicę i tak jak Wam wspominałam już w holu, ona jest mała. O tyle wystarczy. Akurat na zdjęciu nie zwróciłam na to uwagi, myślałam, że to będzie trochę większe. Dodajemy 2 łyżki mąki. Możecie to przesiać, ja tak zrobię. W sumie. Ale nie musicie. Najważniejsze, aby przesiać resztę tej mąki, 250 gram, do miski, którą już sobie tutaj przygotowałam. Mamy ten rozczyn, musimy go rozrobić. I tak jak mówiłam, odstawić na mniej więcej 10 minut. Jeżeli Wam to się nie uda, to musicie powtórzyć ten proces. Bardzo możliwe, że macie na przykład niewystarczająco ciepłą wodę. Wszystko musi być pokojowe. Resztę tej mąki przesiewamy do miski razem z solą. Łyżkę taką płaską przesiewamy. Przykryję ten nasz rozczyn, aby się troszeczkę nam tutaj przegryzł. Jeszcze taka jedna ważna informacja. Jeżeli robicie domową pizzę, ciasto, to nigdy go nie wałkujemy. To jest bardzo ważne, bo ono wtedy traci swoją strukturę. Rozkładamy tą pizzę palcami. Zresztą często jak jesteście w jakiejś pizzerii, możecie podejrzeć kucharza, to on nigdy tej pizzy nie wałkuje, tylko na przykład tak podnosi na rękach albo ją tam przekłada jakoś, rozciąga, także to jest akurat informacja dość istotna i o tym należy pamiętać. W tak zwanym międzyczasie, kiedy czekamy, aż ten rozczyn nam się zrobi, przygotuję sos. Sos z zwykłego przecieru pomidorowego. Możecie dodać wszystko, co chcecie, na przykład ketchup, no ale to jest takie pójście na łatwiznę trochę. Ja zrobię to i zawsze tak w sumie robię, z przecieru pomidorowego, nie z pasaty, nie z sosu, tylko właśnie z przecieru, bo chodzi o to, żeby ta podstawa była taka skondensowana i bogata, bogata, powiem Wam tyle. Czosnek. Ja zawsze tak najpierw go rozgniatam, wtedy jest łatwiej i będę go wyciskać. Możecie dodać w proszku, także też się tym tak strasznie nie przejmujcie, słuchajcie. Nie może być jakiejś wielkiej presji w kuchni, bo zazwyczaj nam wtedy nic nie wychodzi. Ale ja akurat mam czosnek, go dodam. Taki średni ząbek w stronę większego. To też zależy, dla ilu osób robicie tą pizzę, tak? To jest to na pewno bardzo istotna sprawa. Tyle wystarczy, bo ja to też robię dla dzieci i nie chcę, żeby moje dzieci zaraz mi <laughs> powiedziały, że jest za ostre. Można ten sos zrobić na wiele sposobów. Można też na przykład dodać jakąś pastę ostrą i w ogóle zrobić go w stronę pikantną, ale Ja nie, ja tak standard. Trochę soli, dodam majeranek albo oregano. Ja wybieram akurat do sosu do pizzy oregano, bo tak bardziej moim zdaniem pasuje. Ale jeżeli nie macie oregano, możecie dodać tak samo majeranek, możecie dodać bazylię, możecie dodać kumin, no wszystko to, co lubicie. Tak naprawdę do tego sosu można wrzucić. Cebula też byłaby świetna, ale w moim przypadku cebuli nie dodam, bo moje dzieci wtedy tego nie zjedzą. Nie za dużo, ale coś tam mam. Nie wiem, czy lubicie pizzę i jaką najbardziej. Koniecznie dajcie znać, bo u nas to jest różnie. Ja bardzo lubię chyba taką z salami, pepperoni chyba standard. Kiedyś uwielbiałam pizzę hawajską. Minęło mniej więcej 10 minut. Teraz wlewamy ten rozczyn nasz i zgarniamy ciasto mąką. Zanim je wyjmę, to dodamy oliwy, żeby to ciasto nam nie przewarło. I tak jak mówię, nie wałkujemy tego ciasta. Mam założyć fartuszek, mam czarną bluzkę. Ona jest w ogóle bardzo, bardzo delikatna. Takie widać, że idealne do tej pizzy. To będzie sztosik. I później jak już to ciasto sobie ugnieciemy, to musimy je zostawić na mniej więcej godzinę do wyrośnięcia, więc miejcie na uwadze ten proces cały, co trochę zajmuje. Niestety nie jest to takie hop siup. To nam już wyrosło, wyjmujemy je delikatnie. I jeszcze przez chwileczkę możecie je porozgniatać, ale to nie jest konieczne. Wezmę tą łopatkę, podzielę je na pół. Najpierw to odstawię jeszcze. I podzielę to jeszcze na pół, bo ja chcę zrobić najpierw taką pizzę kozim serem i tak dalej. Chcę spróbować, dla mnie to będzie najpierw pizza. Kiedy już mamy <laughs> względne koło, <laughs> to odstawiamy ją jeszcze na te, no powiedziałabym 7-10 minut pod przykryciem. Przełożyłam sobie to ciasto na łopatkę. Zobaczymy, jak mi się uda. Nie jest to oczywiście bardzo okrągła <laughs> pizza, ale trudno. Myślę, że na spróbowanie już nie mogę doczekać, powiem szczerze. Ten sosik się przegryzł. Będę dodawała ser kozi w plastrach. Ja mam niestety, no ale nic. Do tego trochę szpinaku, kapary, które uwielbiam. Oliwki pasują, no wszystko co lubicie, tak. Ja wezmę kapary, pieczarki pasują. Jeszcze przykryję serem wszystkie składniki i do pieca. Już sobie nagrzałam. Mam nadzieję, że mi się to uda jedną ręką zrobić. I nie dodaję oliwy. Żadnej.
Chyba nie, przy dwoma. Udało mi się to jakoś przełożyć. Musiałam zmniejszyć objętość, ponieważ przykleiła mi się do tej łopatki. Nawet serduszko mi się udało formować. I powiedzmy, że zrobię to na dwójce i nastawię timer na razie na 5 minut i zobaczymy, jak to nam się wszystko upiecze. Mniam, już mi ślina leci. 5 minut minęło. Sprawdźmy. Pachnie obłędnie. Myślę, że jeszcze 2 minutki na 2,5 i za chwilę będziemy mogli kosztować tą wspaniałą, profesjonalną pizzę. Pizza jest gotowa. Właśnie skończył mi się timer. Wyjmuję ją. Mam nadzieję, że zrobię to jedną ręką. Proszę bardzo. Mniam! Pachnie obłędnie. Na razie wyłączę ten piec i poczekam chwilę, bo moje dzieci są w tym momencie na basenie, więc jak tylko wrócą, to wstawię im tą pizzę i ewentualnie dogram Wam przebitkę, ale teraz spróbujemy. Można zrobić parę takich małych i wsadzić tutaj do pieca. Ten timer jest rewelacyjny, ta regulacja temperatury również, lampka, no wszystko wiadomo, tak? Nie dodawałam oliwy, możecie dodać trochę oliwy jak chcecie, ale ja uważam, że nie ma takiej zupełnie potrzeby. Możecie podpiec też tą górę, to już zależy od Was. Ja taką pizzę lubię najbardziej. 7 minut i pizzę mamy gotową. Myślę, że to jest w ogóle idealna opcja na przyjęcie gości i na szybki obiad. Bardzo mi się to podoba. Teraz sobie spróbujemy, jak to wyszło. Wygląda to bardzo ładnie. Muszę popracować i wcale się tego nie wstydzę. Nie ukrywam. Nad oczywiście kółkiem. Prawdziwym kółkiem. I spróbujemy sobie ciasta, bo tego ciasta jestem bardzo, bardzo ciekawa. Obłęd. Matko. Sama się zachwycam swoim jedzeniem. <laughs> Wiem, ale słuchajcie, jak tu się nie zachwycać. Zaraz Wam pokażę jeszcze z bliska, jak to wygląda. Chcę to przekroić. Te brzeszki jakie chrupiące. Obłęd. Fenomenalny smak, słuchajcie, kochani. Fenomenalny. Teraz spróbuję z serem i kaparami. Pachnie jak w pizzerii. Najlepsza pizza. Następną pizzę, którą zrobię, to będzie taka pizza zwykła, prosta, a mianowicie ten sos, tarty żółty ser. Po prostu zwykły. Ja używam miksów najczęściej. Możecie użyć mozzarella i tak dalej, bo moje dzieci taką pizzę lubią najbardziej. A my, no to różnie, z rukolą, z szynką parmeńską. To już wszystko zależy od waszych smaków. Z pieczarkami można zrobić taką supreme.
Pyszne jest to ciasto. Zresztą nawet słyszycie, jak chrupie. Wygląda to może nie jak w pizzerii, ale tak smakuje. Uwierzcie. O, ja robiłam niejednokrotnie taką pizzę w piekarniku. Nawet robiłam na grillu i była całkiem niezła, ale to nie było to samo. Jakby sposób pieczenia na tym kamieniu jest zupełnie inny tego ciasta. To ciasto jest takie chrupiące, właśnie tak jak powinno być. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że ja zrobiłam tak dobrze to ciasto. Wątpię, szczerze mówiąc, bo to jest taki standardowy przepis. Tak naprawdę nic się tutaj specjalnego w tym cieście nie dzieje, ale sposób pieczenia naprawdę jest boski.
Pachnie jak milion baksów. I tak smakuje.
Kochani, to będzie tyle na dziś. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, że się Wam do czegoś przydał, że wykorzystacie ten przepis. Dajcie znać, jaką Wy lubicie najbardziej pizzę. Czy macie taki piec do pizzy, czy może macie jakieś rekomendacje lub rady, jak taką pizzę przygotować. Ja raczej, mając dzieci małe, staram się przygotować proste przepisy, no bo za dużo składników jednak nie kończy się najlepiej. To znaczy kończy się tak, że ja i mój mąż, nasze dzieci specjalnie. To też zależy od fazy. Ale można tutaj naprawdę bardzo wiele rzeczy przygotować i ja jestem zadowolona z tego pieca. Dajcie znać, co myślicie, trzymajcie się ciepło i do miłego zobaczenia. Smacznego, pa pa!